Siema. Ja mogę sobie fotę z tobą cyknąć?
Siemano.
Zajebiście.
Jesteśmy w Krakowie.
A to będzie sobie przypierdolę.
Popek, pokaż się tutaj.
Ty wariacie.
Transmisja live.
Gadaliśmy o tobie. Ej, ej Rybal, zrób mi z nim fotę, zrób mi.
Zaraz będzie koncert specjalny spod Mariackiego.
Kurwa, nie wiem. Stary. Zrób mi na moim jeszcze. Zrób mi na moim jeszcze. Co tam, gdzie idziesz?
Hejnał gra.
Pierdolę i wszystkie czaszki. To, co mi stanie na drodze, rozjebie muzyką. Po Mariackim zaraz zobaczycie live, chcecie live, to ja wam dam live.
Jaramy coś?
Moja siostra z Polski przyjechała, zobacz, tutaj z boku.
Dobry. Król Albanii przyjechał. <laughs>
Dobra, grajmy, grajmy to.
Zajebiście, jeszcze tak.
Chodź, chodź, chodź. Pozdrawiam, trzymaj się.
Zajebiście, dzięki.
Zaraz będziecie mieć specjalny pierwszy premierowy koncert Popka z Krakowa.
Gitara za 30 euro.
Słyszę pana.
Piórko tylko sobie wyciągnę, wiesz?
Piszcie w komentarzach, jakie chcecie kawałki od Popka na gitarze live.
Zobacz, zobacz tam jest piórko, bo jestem ślepy, czy wszystko jest piórko w tej kieszonce. Tak musisz do głowy, zajrzeć tam.
Nie ma, nie ma, nie ma.
To jest bardzo mała rzecz, wiesz?
Piszą, że chcą pizdę nad głową.
Nie, to nie da z organizacji. Na starych śmieciach.
<laughs>
Tak, ja mam. Chciałbym zwiedzić cały świat, ale nie stać się nawet, by dojechać na dworzec. Nie ma siły rano wstać, bo zapierdalasz na budowie jak buldożer. Żona nie chce cię już znać. Wyrzuca do śmieci ślubną obrączkę. Jeszcze jej zazdrosny gach. Na odchodne zajebie ci w mordę. To dla krakowiaków, kocham was Polacy. Mua, król is back. Ram, pam, pam, pam.
Więcej już niebawem. Także bądźcie na Facebooku online. Zaraz będzie drugi film. Idziemy w drugie miejsce. Pozdrawiamy serdecznie.